Dzień kolejny, poniedziałek, godzina 18. Zbieramy burdel. Zamykamy. Na dzisiaj to nawet nie wiadomo w sumie, jaki jest plan działania. Najprawdopodobniej będzie trzeba przesegregować co do wyrzucenia, do wyrzucenia, co zostawić, to zostawić. Tutaj ten burdel też trochę posprzątać, bo jest tego syfu. No i nie wiem, może ten przód rozbiorę. Zobaczymy. Ok, wszystko co niepotrzebne już mamy tutaj pocięte. Jakoś za dużo tego nie było, bo to tylko te podszybie z przodu, tutaj koło wycieraczek, wygłuszenie maski, no i dwa przednie nadkole, bo one do wyrzucenia były, a żeby się do worka pomieściło. Ok, mi tu w środku zostało do zdjęcia tylko ten kawałek dywanu i to, ale tego nie będę za bardzo pokazywał, bo co, tutaj tylko te klipsy trzymają i ona najprawdopodobniej powinna zejść. To jest chwila, moment roboty, a nie opłaca się tego nagrywać. Ok, a więc teraz zabieram się za ściągnięcie chłodnicy, no i w sumie to odkręcenie tych wszystkich śrubek, żeby cały pas przedni zdjąć, bo tutaj sobie będę ściągał całą pokrywę, tutaj tą osłonkę, misę będę ściągał, będę chciał sobie to wszystko jakby uszczelnić, bo mi tam z której strony się poci cały silnik, a żeby tą zdjąć, będę musiał zdjąć tą pokrywę i to takie kółko. Ok, korek mamy już odkręcony i teraz w tym miejscu znajduje się korek spustowy płynu chłodniczego i odkręcamy go i wtedy nam płyn będzie leciał. Tu jest na krzyżaka. Ok, już korek odkręciłem, płyn ścieka i teraz czekamy, aż płyn ścieknie. Potem odkręcę sobie tutaj ten przewód, tutaj tą opaskę. W tym miejscu opaskę, tutaj opaskę. Tutaj klipsy podpinam i chłodnica teoretycznie mogłaby mi zejść. Ale nie wiem, czy sobie całej z pasem nie zdejmę. Zobaczę. Żeby zdjąć ten klips tutaj, po prostu trzeba wziąć śrubokręt. Ja tu mam jakiś taki cieniutki, płaski, taki, żeby tutaj on najlepiej był. Tak fajnie pasował. Tylko docisnąć i się wyciąga. Z drugiej strony będzie to samo. Czy to będzie, czy to ciężko będzie szło? Myk, wszedł. Oj, coś ciężko idzie. No, wychodzi. O, no i mamy to. Trochę zgnojone jest, ale będzie dobrze.
Jak mamy chłodnicę zdemontowaną i ten plastik taki czarny, co tutaj idzie, to już jest w sumie ostatnia droga do sukcesu. Czyli te cztery śrubki i tutaj też cztery. Tutaj jest po jednej, ale je już się odkręca, jak się zderzaki ściąga, albo jak się nie ściąga, to po prostu tutaj są i cały pas przedni powinien już nam zejść. Ok, jak mamy śrubki podkręcane, tutaj jest ten taki metal i tu są, nie wiem jak to nazwać, te takie, nie wiem, jakieś podpórki, że się belkę przykręca, nie wiem jak to nazwać. I tutaj jeszcze jest wtedy jeden zgrzew, tutaj i tutaj, ale ja tego nie będę jednak rozwiercał, bo tyle miejsca mi w zupełności wystarczy. Więc teraz zabiorę się za odkręcenie wiskozy. Jednak wiskozy nie ściągam, tylko pomyślałem, że jak już to sobie po prostu odkręcę tutaj te śrubki i mi razem z całym kołem pompy wody wyjdzie. Chyba. Nie wiem, zobaczę, a jak nie, to no to będę musiał odkręcić. Na razie wziąłem sobie tylko ten wentylator, a teraz będę ściągał pasek. I żeby pasek zdjąć, tutaj jest taki kwadracik, po prostu nakładamy klucz 16 albo 17, zaciskamy go do dołu i napinacz nam wtedy puszcza. I jeszcze zanim zdejmiecie pasek, najlepiej sobie albo na kartce narysować, albo zdjęcie zrobić, jak on idzie, żeby potem łatwiej było go założyć. Dobra, wiskozę mam zdjętą, koło pompy wody zdjęte. Teraz sobie na razie zacznę ściągać układ wspomagania. Czyli pompa wspomagania, na razie trzeba olej cały spuścić, to jest ze zbiorniczka. W sensie no tutaj, żeby spuścić olej z całego układu, trzeba znaleźć najniższy punkt, czyli przy pompie na samym dole. Potem maglownicę będę ściągał, czyli tutaj śrubka, tutaj jedna śrubka jest, to od spodu są przykręcane. Końcówki drążków trzeba podkręcać. Potem jest tam o krzyżak, trzeba odkręcić. Nie wiem, czy będzie widać. To będzie, w każdym razie widać tam. No i to będzie to wszystko. Dobra, trochę się rozkręcimy, zapomniałem ponagrywać. Już mamy, nie wiem czy nagrywałem, czy nie, wiskozę zdjętą, alternator zdjęty, pompę wspomagania zdjętą, bo się okazało, że tu jeszcze z podstawy filtra oleju tu jeszcze gdzieś cieknie i to wszystko jest takie zażygane. Trzeba to wszystko wziąć, zdjąć, uszczelnić i będzie dobrze. A teraz jeszcze jestem w trakcie odkręcania maglownicy. Tam końcówki odkręcam. Tutaj już na krzyżaku odkręciłem. Jeszcze mi tylko zostaną tutaj jedna śrubka i tutaj druga śrubka i powinno wszystko zejść. Dobra, maglownicę mamy już na ziemi, ale ja już na dzisiaj chyba kończę. Tylko graty wezmę, poskładam na jedno miejsce, poodkładam, żeby syfu nie było i tyle.
Dzień kolejny zmagań z gruzem. Dzisiaj troszeczkę śniegiem przysypało. W sumie pierwszy śnieg w roku, bo 2 grudnia. Dobra, otwieramy ten burdel. Opa. Kozak grzeje. No i co? Dzisiaj ściągamy dalej cały przód. Miskę i to wszystko. Ok, mamy maglownicę zdjętą. Tu jest olej ze wspomagania. Taki, no, nie za czysty. Trochę czerwony powinien być, ale dobra. Teraz zaraz zabieramy się za ściągnięcie misy olejowej, podstawy filtra oleju, bo tu też cieknie. Zobaczymy, czy da radę zdjąć tą osłonę, bo z niej też tam tutaj o troszeczkę cieknie. Tutaj z tej chyba nie, ale będę musiał sobie tą pokrywę jeszcze zdjąć, bo będzie malowana prawdopodobnie, no prawie pod kolor samochodu, to będziecie widzieli mniej więcej jaki kolor auta będzie. Ok, olej nam się spuszcza, jeszcze filtr mamy zdjęty, korek odkręcony. Tutaj olej się spuszcza, leci. Trochę czarny, widać przepracowany, z 4000 km ma, ale no co, na nowo go na pewno nie zaleję. Ok, miskę mamy odkręconą, śrubki mamy odkręcone. Teraz będę przechodził do podważania i jakoś zdejmowania tej miski. Kurde, trochę było srania się z tym, ale się udało. Tu kurde są śrubki. Te zwykłe, co miskę montują, jeszcze są, które przez skrzynię przechodzą. Ok, misę mamy zdjętą po trochę długich męczarniach, bo silnik trzeba było trochę podnieść, żeby tą miskę zdjąć. Opcjonalnie też mogłem sanki odkręcić, ale podniesienie silnika to była szybsza opcja. No i co, po jakieś pół godziny, 35 minut, coś takiego. Misa wyjęta. Dobra, na razie tutaj z przodem kończę z silnikiem, bo ani żadnego czyściwa nie mam, ani uszczelek, żeby to wszystko pozakładać. Dlatego wezmę sobie teraz w środku tutaj tą konserwację, czy nie wiem, co to tak szczerze mówiąc jest. To wezmę sobie, pozdzieram i potem sobie swoją będę kładł, jak tu się wszystko weźmie, zaimpregnuję, nie wiem jak to powiedzieć. To wszystko tutaj będzie pozdejmowane.
Ok, tą stronę tutaj mamy skończoną. Teraz przechodzimy na tamtą. Mamy już całą konserwację, wszystko pozdzierane, bynajmniej to, co chciałem, te elementy, tutaj w szczególności podłoga, bo tutaj też troszeczkę tylko rdzy jest, tutaj się też wszystko zakonserwuje, fajnie, elegancko będzie. A teraz najprawdopodobniej zabieram się za rozbieranie drzwi.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for Won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Yeah.
Drzwi mam już rozebrane, tak lusterka, nie lusterka, boczki, wszystko. Ale klamki tej zewnętrznej nie będę ściągał, bo z tego co widzę, to trzeba cały mechanizm wszystko ściągać, bo to dostępu za bardzo nie ma. Jeszcze tylko mi ta listwa została do zdjęcia i pierwsze drzwi mamy gotowe. Drzwi już mamy porozbierane, tutaj boczki są, tutaj to jeszcze osłony wygłuszenia, nie wiem jak to nazwać. Tutaj sobie cały karton tych gratów zrobiłem z tyłu, te szyby całkiem powyciągałem, bo one też będą szły do oklejenia. Jeszcze mi zostanie tylko tą tylną szybę wyciąć i będzie można się w sumie już za blacharkę, w sensie za blacharkę, no za konserwację, nie konserwację, jakieś inne duperele brać. Już jakby przygotowywać pod malowanie. A na dzisiaj to już raczej koniec, bo trochę zmęczony jestem. Czyściwa dalej nie mam. Ani nic, to do silnika się nawet nie dobieram na razie. No i co? I wszystko zostaje tak jak było. Tylko jeszcze graty zostało posprzątać. Światło pogasić i do domu.